Cześć, witajcie w pierwszym odcinku czegoś nietypowego, The Sims cztery Wyzwanie księżniczek. Tak, no, widać już, że wszystko jest pomarańczowe, ale inaczej kamery nie idzie ustawić, bo nie ma, żeby ktoś trzymał kamerę i w ogóle, bo ja to wszystko nagrywam od razu po kolei, jak wszystko leci, więc nie wiem, co pisaliście pod ostatnimi filmami, ale Akinator weszedł, więc zaczynamy. Lajki dajcie, dajcie, dajcie. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie oczywiście na początek, żeby nie przegapić innych filmów. Zaczynamy. Najpierw co, to bym chyba przedstawił nasze księżniczki i naszego księcia. Pierwsza księżniczka, bo już jedna odpadła, przykro mi, bo nie nagrywałem tego, bo to już dawno, dawno było. A, to tam. Śnieżka White wygląda tak. Później jest Pocahontas Prince. Ja nie znam ich imion, naprawdę, więc ja wymyślałem sobie. Więc no i, no i wygląd też. Później Elsa Snow, Kopciuszek Light, Roszpunka Rice, Mula Wiadro, Mula miało być, ale no. I Paweł Bajka i była jeszcze Arielka. Ale ona już właśnie odpadła, więc mamy teraz kandydatek sześć. Em, jakie miało być wyzwanie? To miało być ścinanie drzewek. I to chyba dzisiaj zrobimy. <clears throat> Teraz pokażę Wam szybko zamek. Jak się wchodzi, to tutaj są tutaj przedpokój, barek, można usiąść, pogadać i tutaj pianino, no, fortepian, tutaj gabinecik, tu można sobie poczytać, siłownia, salonik, kuchnia z jadalnią, łazienka. Tutaj można wyjść na taki tarasik i tutaj można zjeść, jak cały czas jedzą, usiąść, grill, śmietnik i lama taka lodowa. I teraz jak się idzie na górę, to tutaj są same tylko pokoje. Oj, oczywiście łazienka. I pierwsze była Elzy, drugie Pocahontas, ten był pokój, jest Pawła, a ja wszystkich nie pamiętam, więc wam nie powiem, ale zaraz wrócę. Okej, już mówię, już mówię, już mówię, tylko otworzę mój zeszycik, gdzie jest wszystko e, zapisane. Szukam, szukam, o.
Okej, już mówię. E, pierwszy pokój to Elzy, drugi Pocahontas, trzeci Kopciuszka, czwarty, no już mówiłem, Pawła, piąty tutaj Śnieżki, szósty Mulan, siódmy Roszpunki, ym, a ósmy Arielki, której nie ma. I tutaj barek, i tu coś takiego, no, wiecie, wiecie o co chodzi. Jeżeli zejdziemy na dół, to byśmy wszystko o takie coś widzieli. Tylko ja to teraz zniszczę, bo ja tego nie chcę, bo to miało jak dziewczyny tutaj przyjdą, wiecie o co chodzi. Że jak dziewczyny tutaj przyjdą, jak odpadną, to wtedy one tu będą mieszkać. Wszystko sobie posuwam. No ale to nieważne, dobra, to później. Jak wyjdziemy, to tutaj właśnie zadanka. Jakieś drzewka tutaj, żebyśmy weszli sobie, o, na dół. Ognisko i szklarnia. Mini, mini, mini.